Groźba nowych, wysokich ceł na Unię Europejską to według jednych zaostrzenie wojny handlowej, a według innych początek końca drogi do porozumienia, które zadowoli obie strony, Stany Zjednoczone i Unię Europejską.
Należy pamiętać, że 30% to znacznie mniej niż potrzeba, aby zniwelować dysproporcje w deficycie handlowym, jaką mamy z Unią Europejską.
Rozmowy na ten temat pomiędzy Waszyngtonem a Brukselą trwają od wielu tygodni i zdaniem unijnych urzędników są na finiszu. Na list Donalda Trumpa zareagowała szefowa Komisji Europejskiej, jak na standardy, do których nas przyzwyczaiła, wyjątkowo szybko. Wielokrotnie na jej reakcję trzeba było czekać kilka lub więcej dni.
Have sent us a letter with measures that would come into effect unless there is a
Tym razem nie minęła nawet doba.
Jesteśmy gotowi kontynuować pracę nad osiągnięciem porozumienia do 1 sierpnia.
negotiated solution. So we will therefore also extend the suspension of our countermeasures till early August.
Jednocześnie podejmiemy wszelkie niezbędne kroki w celu ochrony interesów Unii Europejskiej, w tym w razie potrzeby podejmiemy proporcjonalne środki zaradcze.
And at the same time, we will continue to prepare further countermeasures so we are fully prepared.
Dla wielu sektorów europejskiej gospodarki nowe amerykańskie cła miałyby negatywne konsekwencje. Stąd naciski na Komisję Europejską, by jak najszybciej zawarła porozumienie, co pozwoli planować i w dalszym ciągu handlować ze Stanami Zjednoczonymi.
When you really look at the economic impact of 30% tariff, it means 0.4 percentage points less GDP growth in Europe.
Nałożenie 30% ceł oznaczałoby, że Europa ponownie ocierałaby się o recesję, a to scenariusz, którego zdecydowanie powinniśmy unikać.
If you think where we're currently standing,
Wśród europejskich państw, które najmocniej odczułyby cła, są Włochy. Ich gospodarka mogłaby stracić tysiące miejsc pracy i dziesiątki miliardów euro rocznie. Ale tamtejszy rząd nie panikuje, a negocjuje.
Nawet jeśli niektórzy w Brukseli mówią o zimnym prysznicu, to włoska dyplomacja interpretuje to jasno. List Trumpa to strategia negocjacyjna, a rozmowy trwają. Sama premier Meloni jest przekonana, że jest to presja, która ma przestraszyć, narzędzie negocjacyjne, ale musimy zachować spokój i kontynuować negocjacje.
Donald Trump od kilku miesięcy negocjuje z poszczególnymi krajami i organizacjami nowe zasady wymiany handlowej, które mają wzmocnić Stany Zjednoczone po latach stagnacji i ograniczania przemysłu. Budowa fabryk dających setki tysięcy miejsc pracy bardziej opłacała się na przykład w sąsiednim Meksyku.
Obviously, the issue of trade comes up, but as I remind everybody, there's no country in the world that I can meet with right now where the issue of trade and tariffs won't come up, because this is a global action.
To powinno być zrobione już dawno temu. Prezydent Trump w końcu to zrobił i myślę, że kraje to rozumieją.
So our negotiators, the baseline will take effect the 1st of August, but obviously, as the president's made clear, there are opportunities for adjustments based on arrangements that could be made between.
Gdyby naszym celem było 10 lub 5 krajów, to zrozumiałbym, dlaczego niektórzy są tak zdenerwowani, ale prawda jest taka, że resetujemy poziomy ceł praktycznie w każdym kraju na świecie.
Negocjacje pomiędzy Stanami a Unią nie są łatwe z uwagi na sprzeczne dążenia wewnątrz samej wspólnoty. Niemcy dążą do zawarcia szybkiej umowy w celu ochrony swojego przemysłu, ale inne państwa, w tym Francja, uważają, że unijni negocjatorzy nie powinni godzić się na jednostronne porozumienie na warunkach podyktowanych przez USA. Maksymilian Maszenda, Republika.